Witam Państwa w studio Polskiej Telewizji Regionalnej, Natalia Barańska i zapraszam na magazyn miejski.
Na Dębickim Rynku odbyły się uroczystości z okazji Dnia Flagi. W happeningu wzięły udział dzieci z miejskich i niepublicznych przedszkoli oraz klas zerowych ze szkół podstawowych, które od burmistrza Mariusza Szewczyka i jego zastępcy Macieja Małozięcia otrzymały biało-czerwone chorągiewki.
Cieszę się, że przyszły dzieci najmniejsze. Od początku można powiedzieć, że należy edukować, inwestować od najmniejszego, bo dbałość o ojczyznę później zaprocentuje.
W części artystycznej zaprezentował się zespół pieśni i tańca Mali Iglopolanie, który przedstawił tańce narodowe, a także przedszkolaki, które pod kierunkiem swoich nauczycielek z zaangażowaniem opowiadały o symbolach narodowych. Dyrektorzy przedszkoli i innych instytucji oświatowych podkreślali, jak ważne jest wychowanie patriotyczne już od najmłodszych lat.
Jestem pewny, że dzieci w tym wieku już wiedzą, co to jest flaga, jakie są symbole państwowe, jakie święto obchodzimy. Dzisiaj z panem burmistrzem mieliśmy również okazję być na święcie zorganizowanym przez grupę żłobkową i tam dzieci już wykazały się i wiedzą, i w odpowiedni sposób zaprezentowały swoje podejście do, oczywiście przy pomocy nauczycielek, do tego, jak należy ten dzień obchodzić.
W przedszkolu przykłada się dużą wagę do świętowania różnych uroczystości patriotycznych, do wpajania dzieciom treści właśnie z zakresu edukacji patriotycznej. Także jest to taki temat bardzo bliski dzieciom. Oczywiście zaczynamy zawsze od poznawania najbliższej miejscowości, czyli Dębicy, i przechodzimy później do poznawania innych miast, miast z Polski, a także i miast Unii Europejskiej.
Punktem kulminacyjnym było uroczyste odśpiewanie hymnu Polski przez wszystkich zebranych na dębickim rynku. Gmina Dębica pomaga uchodźcom z Ukrainy, którzy mieszkają na tym terenie. Organizują dla nich i dla dzieci spotkania integracyjne, podczas których mogą choć na chwilę zapomnieć o wojnie, która toczy się w ich kraju. Są kiermasze z odzieżą i środkami czystości. Władze gminy Dębica postanowiły pójść o krok dalej i stworzyć spółdzielnię, w której pracowałyby ukraińskie kobiety.
Przede wszystkim dla tych kobiet, które z różnych przyczyn po prostu nie pracują, a może mają manualne zdolności i dlaczego by sobie jakieś wyroby zrobić i później zrobić wspólny kiermasz, czy to gminny, czy to powiatowy, czy razem z miastem na rynku. I nie chodzi tylko po prostu o jakąś sferę materialną. Nie, ale one o tym po prostu zapominają, o tej rzeczywistości, a po drugie czują się dowartościowane, nie? Że coś mogą zrobić. No i uzyskane po prostu te środki oczywiście przekazalibyśmy po prostu na te potrzeby.
4 razy transport towarów wyruszył z gminy Dębica do zaprzyjaźnionego miasta Rudki, a w maju ma przyjechać do gminy grupa młodzieży z najbardziej dotkniętych wojną obszarów Ukrainy. Karolina Olszewska, tancerka Akademii Tańca i Ruchu Soul Dance, zwyciężczyni programu You Can Dance Nowa Generacja, znów stanęła na najwyższym podium, tym razem podczas Mistrzostw Polski w Janowie Podlaskim. W tym roku po raz pierwszy, bo skończyła 13 lat w kategorii Modern Junior. Z mistrzostw w Janowie przywiozła 2 złote medale, jeden za solo, drugi w duecie z koleżanką Martyną Mroczką. Karolina nie spoczywa na laurach, dalej trenuje i ma zamiar wziąć udział w kolejnych warsztatach tanecznych.
No jeszcze leczę tą kontuzję, ale no na pewno następne choreografie, jakieś super warsztaty, lato będą obozy, także nie mogę się doczekać.
Choreografię Karoliny przygotował Karol Mental.
Karolina jest bardzo energiczna, bardzo dynamiczna. Polega jej taniec głównie na rozciągu, na technice, na trudnych elementach, które w jej wieku są bardzo trudne do wykonania. I tak właściwie to bardzo mało tancerzy w tym wieku je robi. Co mogę jeszcze powiedzieć o Karolinie? Karolina jest fantastyczna. To jest talent i mój mały diamencik.
Sukces Karoliny i Martyny to nie jedyne, które podczas tych mistrzostw wywalczyły podopieczne Akademii Tańca i Ruchu Soul Dance. W kategorii 17+ Nadia Śliwa wywalczyła 5. miejsce. Choreografię także przygotował Karol Mental.
Nadia jest bardzo pracowita. Myślę, że ma bardzo dobrą figurę do tańca. Wydaje mi się, że ona urodziła się z taką aparycją do tańca i to sprawia, że na scenie wygląda fantastycznie zawsze. Oczywiście jest bardzo utalentowana, ma bardzo dużo siły oraz bardzo dużo rozciągu, który jakby sprawia, że ona może zrobić te wszystkie skoki, akrobacje i te wszystkie rzeczy.
Edyta Mędrek-Śliwa, dyrektor Akademii Tańca i Ruchu Soul Dance, mówi, jaka jest recepta na osiągnięcie tak wielkich sukcesów.
Myślę, że na ciężkiej pracy przede wszystkim, na systematyczności, no też na tym, że nasze dzieci po prostu są zdolne <laughs> i pracowite.
I mają dobrych instruktorów.
To też myślę, że to też jest bardzo ważne. Mają opracowane specjalne programy treningowe, dlatego jakby to wszystko łączy się w tą jedną całość, którą potem widzimy na scenie.
Przed tancerkami Soul Dance we wrześniu Mistrzostwa Europy w Macedonii i w październiku Mistrzostwa Świata w Egipcie. O ich sukcesach na pewno usłyszymy.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Życzę miłego popołudnia. Do zobaczenia.